Przyszłość World of Warcraft właśnie została ukazana naszym oczom. I po raz pierwszy w historii ogłoszono nie jeden, nie dwa, a trzy dodatki naraz. I składać się one będą na tak zwaną sagę Worldsoul, to znaczy duszy świata. Co to oznacza, jak to będzie i jakie nowości czekają nas w nowym dodatku, o tym właśnie w niniejszym filmiku, który, jak zobaczycie na pasku przewijania, podzieliłem na część fabularną, lorową i część gameplayową, rozgrywkową. Zapraszam. Te trzy dodatki składające się na sagę duszy świata to odpowiednio The War Within, później Midnight oraz The Last Titan, czyli Wojna wewnątrz, Północ oraz finał Ostatni Tytan. I znamy również zarys, przynajmniej tego początku fabuły każdego z nich. O tym pierwszym rzecz jasna wiemy najwięcej, bo to jest ten, który będzie nadchodził już jesienią przyszłego roku. Blizzard zaznaczył, że tym razem cykl wydawniczy tych dodatków będzie odrobinę szybszy niż ten, do którego jesteśmy przyzwyczajeni. Szczegółów jeszcze nie znamy, ale prawdopodobnie oznacza to, że dodatki będą po prostu trwały trochę krócej. Przy czym zaznaczmy, trwały krócej, to znaczy będą miały zamiast 4 sezonów na przykład 3 albo 2. Czyli dodatki nie trwałyby 2 lata, a na przykład półtorej roku albo może nawet rok. Ale nie to, że te dodatki w swojej podstawie będą mniejsze niż inne, tak swoją drogą, bo już widziałem takie głosy. Patrząc na to, co wiemy o już tym pierwszym dodatku, z pewnością możemy powiedzieć, że te podstawki będą tak samo duże, jak zawsze były. Raczej odcięte będzie od tego jakby drugiego końca, czyli te już mniejsze, pojedyncze patche, które były dalej na koniec w cyklu danego dodatku. W każdym razie powiedziane jest na pewno, że saga ta ma dojść do swojej konkluzji do 2030. No, wiem. Pierwszy dodatek będzie miał miejsce w podziemiach Azeroth, a fabularnie Worldsoul Sagę rozpoczyna cinematic ogłaszający pierwszy dodatek z tej sagi The War Within, w którym widzimy Thralla i Anduina, którzy od jakiegoś czasu mają dziwne wizje, w których ktoś ich wzywa o pomoc i prowadzi do miejsca, w którym się spotkali, i najprawdopodobniej jest to oczywiście dusza tytanki Azeroth, której dusza znajduje się w środku planety. I to do środka planety, pod ziemię właśnie prowadzi nas pierwszy dodatek. Całościową analizę swoją drogą tego cinematica sobie pozostawię na osobny filmik, bo jest o czym mówić. W podziemiach Azeroth zetkniemy się między innymi z cywilizacją tamtejszych krasnoludów ziemnych, którzy też swoją drogą są nową allied rasą, ale również na przykład plemieniem Arathi, czyli ludźmi, co jest dosyć tajemniczą sprawą, jak i wreszcie pajęczy Nerubianie, których znamy z Northrend, i przewodzić im będzie nikt inny jak nasza znajoma, ukochana Xal'atath.
A nie mówiłem wam, wy niedowiarki? No i oprócz Xal'atath powróci też paru innych starych znajomych, takich jak Alleria Windrunner, czy nasz inny ulubiony stary znajomi Magni, Bronzebeard
Champion?
i paru innych. I co ciekawe, wiele więcej nie wiemy. Nie wiemy w zasadzie nic a propos tego, jaki ciąg przyczynowo-skutkowy nas poprowadzi do tych podziemi Azeroth i tego, co tam się będzie działo. Ale założyć możemy, że jest to bardzo bezpośrednio związane z wydarzeniami finału Dragonflight, które, przypomnijmy, są cały czas przed nami i będą się rozgrywać w ciągu następnych miesięcy. A więc to jest pierwszy podziemny etap The War Within. Wydarzenia tego dodatku doprowadzą nas do drugiego dodatku z sagi Midnight, czyli Północ, który ma być z kolei inwazją wreszcie siły otchłani na Azeroth. Ech, gdyby tylko ktoś nas ostrzegł o tym miesiąc temu, prawda? I głównym jakby kontynentem tego drugiego dodatku jest, uwaga, Quel'Thalas, królestwo wysokich elfów, którzy później będą znani nam pod nazwą Krwawe Elfy. No i Void Elfy oczywiście. Quel'Thalas, patrząc na mapę w grze, to jest wszystko to powyżej Plaguelandsów, na północy kontynentu Eastern Kingdoms. To znaczy Ghostlands, Eversong Woods, tam gdzie Blood Elfy zaczynają, i Isle of Quel'Danas. A celem otchłani tam będzie wygaszenie Sunwellu, to znaczy słonecznej studni, tam gdzie jest finał The Burning Crusade. I teraz uwaga, zapnijcie pasy. Finałem Worldsoul Saga będzie Last Titan, w którym raz wracamy na Northrend, a na Azeroth wracają Tytani we własnej osobie. I do konkluzji dojdą te wszystkie wątki, które były przez lata budowane o pewnej konspiracji, o pewnym spisku tytanów i wyjdzie na jaw cała prawda, która była przed nami przez nich ukrywana. Na temat tego, co oni właściwie robili z Azeroth i po co im w ogóle Azeroth jest. A to wszystko ogłoszone zostało przez samego Chrisa Metzena, ojca lore Warcrafta. I położył on nacisk zwłaszcza na to, że ta historia będzie turbo epicka i że zacznie się tylko od takiego mniejszego heartfelt, jak to powiedział, momentu, czyli właśnie tego cinematiku Anduina z Thrallem. Czyli mówiąc inaczej, będzie się naprawdę działo i do pewnej istotnej konkluzji dojdzie 20 lat lore i historii budowanej w World of Warcraft. Oczywiście pozostaje szalenie ciekawe pytanie, co dalej, co po tej konkluzji. To rozważanie sobie zostawimy na kiedy indziej, ale Chris Metzen to wszystko opisał jako historia, ta saga, która będzie wektorem, która będzie jakby ukierunkowywać nas na następne 20 lat Warcrafta. Ten koncept sagi, czyli tych trzech dodatków ogłoszonych jednym ciągiem, należy traktować w ten sposób, że do tej pory dodatki miały takie zamknięte w sobie historie i tak naprawdę był bardzo duży rozdział pomiędzy tym dodatkiem a historią następnego dodatku, która już była nagle zupełnie o czymś innym. To, co tutaj chodzi, to jest to, że mamy teraz jedną historię, jeden ciąg fabularny, który zawarty będzie nie w obrębie jednego dodatku, a w obrębie właśnie trzech dodatków. Cała ta akcja z tą sagą wydaje się też być pewnym takim nowym eksperymentem ze strony Blizzarda, jak chodzi o fabułopisarstwo, z którym umówmy się, że w ostatnich latach były wyraźne problemy. I Blizzard chyba po prostu doszedł do wniosku, że taką dużą, epicką konkluzję, którą chcą oni podsumować 20 lat lore i historii WoWa, po prostu ciężko byłoby zrobić w tym modelu dotychczasowym, który no sam w sobie był wadliwy. Zobaczymy, jak im pójdzie. Jest to na pewno coś nowego. Ewidentnie mają pewien świeży pomysł na spojrzenie na storytelling w WoWie i jestem bardzo ciekawy, jak to się wszystko potoczy. Możecie być pewni, że do lore jeszcze wrócimy wielokrotnie w większym szczególe, ponieważ to jest w ogóle coś, na co chciałbym położyć nacisk na swoim kanale zdecydowanie większy niż kiedyś. Przejdźmy teraz do tej drugiej części, do gameplayu, to znaczy rozgrywki samej w sobie. Mamy oczywiście klasykę, czyli nowe krainy, w których będą tam różne skarby, achievementy, rarki i inne rzeczy, nowe dungeony i nowe rajdy. O tym tutaj nie będę jakoś wiele mówił, no bo no to jest klasyka. Blizzard przede wszystkim kontynuuje filozofię powziętą w Dragonflight rozbudowywania podstaw gry. To znaczy nowości wprowadzane przez dodatek The War Within są systemami evergreenowymi zaprojektowanymi tak, aby z nami zostać i być rozwijanymi i przeniesionymi do następnych dodatków. Tu nie ma dodatkowych systemów, nie ma grindów, wszystko, co było po prostu fajne w Dragonflight, zostaje kontynuowane. Hasłem przewodnim jest szanowanie czasu gracza i pozwalanie mu grać w grę w taki sposób, w jaki chce grać. Jednocześnie nie zmuszając go systemem nagród do partycypowania w tych partiach gry, w których nie chce. Nowości nowego dodatku wymienię najpierw na szybko. Jest to Dynamic Flying, Delvy, Warbands, Hero Talents i nowa Earthen Allied Rasa i parę jeszcze innych. W systemie Dynamic Flying nie ma ani jakichś większych zaskoczeń, ani jakiejś większej filozofii. Jest to po prostu system Dragon Ridingu przeniesiony raz, że do innych dodatków na inne kontynenty, w tym również stare, jak i na inne mounty, nie tylko te Dragon Ridingowe smoki. Przy czym uwaga, jeśli ktoś woli to stare latanie TBC-owe, czyli tak zwane pływanie w powietrzu, to ta opcja też jest. Po prostu będzie można sobie przerzucać pomiędzy tą opcją a tą. Filozofii też chyba nie ma z nową Allied rasą Earthen, to są te takie kamienne krasnoludy, którymi teraz będziemy mogli grać jako gracze. Ja powiem szczerze, że to jest chyba jedyna z tych wszystkich nowości, którą jestem trochę rozczarowany. Ci krasnoludowie jako Allied rasa oczywiście mają swój fabularny sens, no ale no umówmy się, że to nie jest ekscytujące dostać kolejny reskin dwarfa. Dla mnie przynajmniej.
Ale dalej już jest tylko i wyłącznie dobrze, bo dalej mamy delwy. To obok Warbandów jest jeden z najbardziej ekscytujących mnie feature'ów nowego dodatku. Przede wszystkim jest to zupełnie nowy rodzaj kontentu w WoWie, którego nie widzieliśmy wcześniej i Blizzard docelowo planuje z niego zrobić jeden z filarów, jeden z fundamentów gry, obok rajdowania dungeonów, to znaczy Mythic Plusów i PvP. I strukturalnie jest on powiązany z tak zwanym open worldem, czyli otwartym światem. Czyli mówiąc inaczej, to jest narzędzie, dzięki któremu Blizzard chce eksplorację i granie w otwartym świecie bardziej na poważnie zainkorporować do gry jako rdzenny element rozgrywki. Czyli mówiąc inaczej, to nie jest po prostu jakiś tam systemik na jeden patch czy dodatek, tylko to jest coś, co ma na stałe wejść do gry i być aktywnością, którą chcemy robić. Opisać to chyba najłatwiej w ten sposób, że jest to taki nowy rodzaj dungeona, ale taki zupełnie mniej schematyczny, bardziej eksperymentalny, przygodowy i otwartoświatowy. Bo dosłownie w te delwy wchodzimy po prostu będąc w otwartym świecie i nie ma nawet żadnego loading screena z przejściem pomiędzy nimi. Można go robić solo albo w grupie do 5 osób, bez określonego z góry schematu, że healer, tank, DPS czy cokolwiek. Po prostu od 1 do 5 osób. I content się będzie odpowiednio do ilości osób skalował, podobnie jak Torghast czy Horrific Visions. Patrząc w przeszłość, to największe skojarzenia to budzi chyba z pandariowymi scenariusami, ale też trochę Horrific Visions czy Torghastem. Ale tu od razu trzeba zaznaczyć, to nie jest jak Torghast czy Horrific Visions w tym sensie, że to trzeba robić. Tego nie trzeba robić, nie ma żadnego systemu, nie ma żadnego grindu, który cię zmusza do robienia tego. Jak nie jesteś tym w ogóle zainteresowany, to w ogóle możesz tam ani razu nie wchodzić. I są to takie historie, scenariusze, które są po prostu bardzo różne w zależności od konkretnego delwu. To znaczy, tak jak dungeon ma ten schemat, że to jest przede wszystkim po prostu pewna formuła trashu przeciwników, walk z nimi i bossów na końcu, tak delwy mają być o wiele mniej schematyczne, bardziej takie przygodowe, bardziej takie różne scenariusze, które mogą polegać na czymś zupełnie innym i niekoniecznie się to musi nawet wiązać z walką. A na przykład z jakąś minigierką typu, że jest ciemność i mamy świeczkę, którą musimy w jakiś tam sposób odnawiać, coś tam znajdujemy i tak dalej. Czyli oprócz walki różne minigierki, zagadki, puzzle i po prostu ciekawe rzeczy. To chyba jest najłatwiej opisać, porównując to do tych regularnych dungeonów w WoWie. Blizzard od wejścia trybu Mythic Plus do gry trochę sobie związał ręce, jak chodzi o kreatywność w projektowaniu dungeonów w porównaniu z tym, co było kiedyś. Bo Blizzard nigdy nie mógł za bardzo zaszaleć z czymś totalnie takim, wiecie, przygodowym i ciekawym w zaprojektowaniu dungeona, ponieważ zawsze musiał mieć z tyłu głowy na względzie, jak będzie to wyglądać w kompetytywnym trybie Mythic Plus. I najczęściej tego typu eksperymenty niestety kończyły się katastrofą, bo nawet jeśli były fajne w trybie jakby regularnego dungeona, to były bardzo upierdliwe w trybie właśnie kompetytywnego Mythic Plus. Patrz puzzle na Mists of Tirna Scithe, te zagadki na przykład. I delwy są właśnie takim rodzajem kontentu, który nie stawia na tą kompetytywność, na to pocenie się skillowe, czy jakkolwiek to zwać. Tu nie jest celem puszowanie klucza i pchanie logów, tylko po prostu ta właśnie taka bardziej klasyczna przygodowość, gdzie Blizzard może puścić wodze swojej kreatywności w game designie, których nie może zrobić już od jakiegoś czasu przy dungeonach przez tryb Mythic Plus właśnie. I może w tych delwach umieszczać takie rzeczy jak jakieś zagadki, puzzle, czy inne zwariowane, po prostu kreatywne rzeczy. I na tym to ma polegać. To ma być po prostu ciekawe, to ma być po prostu fun. A do tego jeszcze ma być nagradzalne, ponieważ raz jeszcze Blizzard chce zrobić z tego solidny filar rozgrywki. To znaczy, to ma być odpowiedź na pytanie, czemu mam ochotę dziś się zalogować w WoWa? Co mam ochotę porobić w WoWie? I dlatego też zarobienie delwów będziemy wypełniać weekly skrzynkę, z której będzie nam dropił gear. I Blizzard chce to też jakoś powiązać z aktywnościami robionymi w otwartym świecie, by po prostu gra żyła w pewnej synergii. Blizzard do tych delwów też chce dać taki smaczek sezonowy i tak jak są sezony Mythic Plusów i rajdów, tak w delwach co sezon będziemy mieć innego kompaniona, będziemy mieć innego towarzysza, który będzie nam towarzyszył właśnie w tych delwach i ten towarzysz też będzie miał swój system progresji, on będzie miał swój gear i swoje osobne umiejętności i w pierwszym sezonie będzie to nikt inny jak oczywiście Brann Bronzebeard. I od razu uwaga, powiem, tak, to jest account wide, to jest na całe konto, nie musimy go jakby tego Brana rozwijać, tego towarzysza osobno na każdej postaci, to jest na całe konto. Jak to wyjdzie, oczywiście zobaczymy, ale ja powiem szczerze, że jestem na to bardzo podjarany. Pierwsze tego typu eksperymenty już widzieliśmy w Dragonflight w postaci na przykład tych Zekera Vaults czy tego Sniffenseekingu i podobało mi się to bardzo. Tylko właśnie była to bardzo taka poboczna aktywność, nie była jakby przez grę jakkolwiek poważnie, że tak powiem, traktowana, a teraz będzie. Jeżeli wyjdzie to tak jak brzmi, to podejrzewam, że to będzie mój główny content do takiego regularnego robienia w WoWie obok solo shuffli. Następna rzecz, warbandy. To jest niby trochę złożone, tutaj jest wiele szczegółów, w które można wejść, ale sprowadza się to do czegoś bardzo prostego. Blizzard po prostu nie bierze jeńców i robi tak naprawdę całą grę account wide, to znaczy na całe konto. Progres w systemach, w reputacjach, w achievementach, w itemach i wielu innych rzeczach liczony jest na całe konto, a nie na tylko jedną postać. W tym między innymi będziemy mieć teraz wspólny, zbiorczy bank swoich postaci I dzięki temu nie będziemy musieli, nie wiem, przesyłać coś swoim pojedynczym postaciom czy coś, tylko jest jakby zbiorowy ekwipunek, w tym również na przykład składniki do profesji. Czyli jeśli ja na swoim paladynie wykuję skałkę i zbiorę z niej minerały, to mając w tym zbiorczym banku mogę się zalogować na swojego szamana i wykorzystać tę skałkę, którą ma mój paladyn, do wykonania jakiejś tam zbroi w ramach blacksmithingu. Albo jeśli jest achievement, który mówi, że by go zdobyć, trzeba wygrać 100 battlegroundów, to wcześniej jak gra liczyła osobno, na przykład na jednej postaci wygrałeś 30 i na drugiej 30, to miały osobno liczone ten achievement. Teraz wszystko jest liczone zbiorczo i to się sumuje. Czyli jeśli na jednej postaci zrobiłeś 30 i na drugiej 30, to masz progres zbiorczy do achievementa, sumujący się, to znaczy 60. Kolekcjonerzy, uwaga, teraz wszystkie transmogi będzie można zbierać naraz. To znaczy, jeżeli idę na raid i farmię stare transmogi paladynem, to zdobywam nie tylko te, które ta konkretna postać może nosić, jak plate, ale wszystkie, ponieważ teraz cały ekwipunek jest współdzielony. Wreszcie też grając w nowy dodatek będziemy zdobywać nowy typ przedmiotu, który nie będzie soulbound, tylko będzie warbound until equipped, czyli po prostu grając paladynem w ramach dodatku będę zdobywał nie tylko itemy dla swojego paladyna, czyli plate, ale będę też obok tego zdobywał itemy, które nie są dla paladyna, tylko mogę je po prostu założyć moim altem. Gra po prostu, mówiąc w skrócie, będzie zachęcać wręcz do grania innymi postaciami, ale jednocześnie tak, żebyś nie miał poczucia, że musisz grać innymi postaciami, żeby się ogólnie wzmocnić. To jest system, który jest po prostu jednym wielkim quality of life i zachętą ze strony gry, żeby grać innymi postaciami niż tylko jedną. I to jest absolutnie cudowne. Dodam nawiasem mówiąc, że jest pewna trochę dezinformacja a propos reputacji, bo nowe reputacje są totalnie account-wide. Progres do tych reputacji jest liczony na całe konto, czyli jeśli zdobyłeś jakiś poziom nowych reputacji daną postacią, to zalogowując się na inną, jesteś na tym samym już poziomie. I uwaga, Blizzard powiedział, że stare reputacje też docelowo wszystkie chciałby zrobić w ramach tego systemu tak samo account-wide, tylko będzie zaczynał jakby od Dragonflight i będzie szedł w dół i możliwe, że na dzień dobry nie będą jeszcze wszystkie, ale docelowo będą. I wiele innych takich quality of life rzeczy, których nie będę już tu wszystkich szczegółowo wymieniał, oprócz jednej. Nasz ekran główny gry, tak jak do tej pory pokazywał osobno nasze po prostu postacie i mogliśmy przewijać, tak teraz one będą traktowane jako jedna banda, stąd właśnie nazwa Warbound. To jest system, który ogólnie chce zintegrować twoje postacie jako swojego rodzaju drużynę. Ciekaw jestem, nawiasem mówiąc, jak będą to rozwijać dalej i czy będziemy mogli na przykład w jakiś sposób grać ze swoimi altami. I na naszym ekranie głównym po prostu nasze postacie się będą krzątały i może będą miały jakieś śmieszne interakcje między sobą i tego typu rzeczy. Mega mi się podoba, to jest taka pierdółka, ale naprawdę mam nadzieję, że Blizzard będzie ten system dalej rozwijał.
Następną rzeczą są nowe tak zwane hero talenty, które są trochę czymś na wzór podklas w dedekach, czy podobnie czegoś na wzór Ascendancy w Path of Exile. Tak jak mamy swoją klasę i w ramach tej klasy gramy jedną z wybranych specjalizacji, tak teraz będzie coś w rodzaju takiej podspecjalizacji, która jest takim małym dodatkowym zestawem talentów, które ulepszają nasze inne dotychczasowe umiejętności i mają ten taki swój tematyczny smaczek. Tak jak na przykład szaman będzie mógł być teraz Farseerem albo Totemikiem, a na przykład taki Protection Warrior nie będzie już tylko Protection Warriorem, tylko będzie jeszcze Mountain Fane'em, czyli tym takim z Warcrafta 3 zdaje się. A Retri Paladin nie będzie już tylko Retribution Paladynem, a Templarem lub Heraldem Słońca. To są głównie pasywne umiejętności, które rozwijają po raz kolejny nasze te dotychczasowe, czy nadają im jakiejś właśnie innej tematyki. Więc nie traktujcie tego raczej jako jakiś szalony, rozbudowany, dodatkowy system i nie wiadomo co, zwłaszcza że to nie jest system pożyczonej mocy, to jest coś, co ma z nami docelowo zostać. I ta tematyka tych hero talentów, ta fantazja, czyli na przykład ten totemic szaman, po prostu wskazuje na to, jaki rodzaj umiejętności, jaki rodzaj talentów jest ulepszanych. I tutaj będą to oczywiście totemy. I każdą specjalizacją mamy dostęp do dwóch rodzajów tych właśnie hero talentów. I są one ułożone według klucza wspólnego mianownika twojej aktualnej specjalizacji, czyli na przykład Fury Warriora z specjalizacją inną twojej klasy, która jest aktualnie nieaktywna, czyli Arms na przykład. Czyli do Hero Talentów pod tytułem Slayer będziesz miał dostęp zarówno w specjalizacji Fury, jak i w Armsie. I jednocześnie w każdej z tych specjalizacji będziesz miał też dostęp do jakiegoś drugiego, innego drzewka Hero Talentów. To najłatwiej zrozumieć, patrząc po prostu na ten trójkąt teraz na ekranie. Patrząc teraz z kolei na przykład na Armsa. Pomiędzy specjalizacją Arms a Protection będzie Colossus, a pomiędzy specjalizacją Arms a Fury będzie właśnie wspomniany Slayer, czyli Arms ma dostęp do Colossusa, łączącego go bardziej z Protection, oraz do Slayera, łączącego go bardziej z Fury. To na pierwszy rzut oka się wydaje trochę zawiłe, ale to jest o wiele prostsze, niż się wydaje. Na koniec dnia po prostu masz jedno dodatkowe małe drzewko talentów, w którym możesz pójść albo tą drogą, albo tą, albo czymś pośrodku jeszcze tymi dwoma drogami. Na koniec dnia to jest po prostu dodatkowe drzewko talentów, którym możesz, że tak powiem, się ukierunkować w stronę którejś z wybranych dla twojej specjalizacji fantazji. To jest w najprostszych słowach, do czego to się sprowadza.
Przy czym ta rozpiska, którą tu teraz widzicie, to nie jest jeszcze ostateczna wersja i Blizzard powiedział, że będzie słuchał graczy tutaj i ewentualnie niektóre te tematyki mogą zostać trochę zmienione. Choć niektóre są naprawdę już na pierwszy rzut oka świetne. Na przykład u Death Knighta strasznie mi się podoba Rider of the Apocalypse, albo właśnie Mountain Fane Warriora i możemy być jak krasnoludzcy królowie gór z Warcrafta 3. Oprócz tego jest jeszcze parę innych takich pojedynczych newsów, jak nowy Battleground, który sam w sobie jest ok Battlegroundem, ale pamiętajmy, że w nowym dodatku też prawdopodobnie wejdzie testowany jeszcze w Dragonflight tryb Battleground Blitz, który będzie takim nowym eksperymentalnym trybem Battlegroundów, na który się będziemy zapisywać solo, a nie w grupie, tak jak na Solo Shuffle. Albo na przykład, uwaga, uwaga, międzyserwerowe gildie. Tak, Blizzard idzie dalej w zniesieniu ograniczeń pomiędzy serwerami i frakcjami i teraz będzie można normalnie być i rajdować w gildiach międzyserwerowych, co jest dużym game changerem dla wielu osób, zwłaszcza grających na tych mniej zapopulowanych serwerach. Słowem podsumowania więc, oprócz tego, że Allied Rasa chciałbym, żeby była ciekawsza, to oprócz tego są same winy i naprawdę muszę powiedzieć, że jestem bardzo podekscytowany nowym dodatkiem, zarówno w względzie gameplayowym, jak i w względzie lorowo-fabularnym, czy też właściwie nowymi dodatkami, przepraszam. A co sądzicie wy? Ja póki co widziałem raczej pozytywne reakcje, patrząc globalnie na społeczność WoWa, więc ciekaw jestem waszych opinii, czy podzielacie mój absolutny hype wobec nowego dodatku i jego nowości. Piszcie, a my się następnym razem widzimy w drugim filmiku a propos ogłoszeń na BlizzConie, tym razem związanych z WoWem Classic. A tam też jest na co się hypować.